Grzegorz Kajdanowicz, dobry wieczór Państwu. Witam w Faktach po Faktach. Witam Państwa, witam naszych pierwszych gości. Urszula Pasławska, Polskie Stronnictwo Ludowe, Trzecia Droga, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Adrian Zandberg, Lewica, Partia Razem. Witam panie pośle również.
Dobry wieczór.
Szanowni Państwo, to zanim porozmawiamy o polityce przez to duże P, to polityk przez nieco mniejsze P, czyli Dariusz Matecki, poseł Suwerennej Polski na dachu sejmowym. Spójrzmy, bo są zdjęcia, jest dokumentacja tego wydarzenia. Czas akcji to jest 3:30 czy trzecia zdaje się w nocy. Poseł Dariusz Matecki wychodzi przez okno, wchodzi na dach, mniej więcej 7 minut spaceruje po tym dachu. Co Państwo myślicie sobie, jak widzicie i zdjęcia, i słuchacie, słyszycie pana posła Mateckiego? Pani poseł.
Jeżeli to jest alkohol, to alkohol nie rozwiązuje żadnych problemów. Jeżeli to jest stres, no to rozumiem, że ma powody, ale rozmawialiśmy o tym wcześniej. Dzisiaj wydaje się, że to nie jest największy problem pana Mateckiego.
Panie pośle?
No, ze wszystkich cech pana posła Mateckiego i dokonań pana posła Mateckiego to, że chadza sobie po dachach, wydaje mi się najmniej kłopotliwe. Ja pana posła Mateckiego pamiętam jako postać naprawdę ponurą, która prowadziła w internecie kampanię złych emocji kierowanych przeciwko różnym grupom społecznym. Więc może lepiej, żeby już chodził sobie po dachach, niż wypisywał te rzeczy w internecie, które wcześniej wypisywał.
No ja się zgodzę z panem, że też nie byłem nigdy pod specjalnym wrażeniem ani kultury osobistej, ani kultury politycznej pana Mateckiego, ale rozmawiamy na ten temat także dlatego, że wyborcy, którzy głosowali w trzech kolejnych kampaniach, także na posłów do Sejmu, myślą sobie teraz, nieźle się w tej Warszawie bawią. 3:30 przez okno wychodzi, spaceruje po dachu. Można to oczywiście bagatelizować i mówić, a nie, to Matecki. To oczywiście. No ale, przepraszam, to są Polacy, wyborcy, a wy także jesteście wybrańcami narodu. No przepraszam, pana posła Mateckiego też ktoś wybrał i chyba czegoś od niego oczekuje więcej niż wycieczek nocnych po dachach.
No oczywiście ryba psuje się od głowy i od polityków wymaga się, oczywiście, od polityków wymaga się więcej, dlatego też oczekiwałabym również od środowiska prawicy i Prawa Sprawiedliwości tego, że ten chuligański czyn w jakimś sensie potępi, a nie będzie się z tego cieszył.
Znaczy to idzie na konto wszystkich posłów i posłanek. No, widzieliście państwo jakiekolwiek refleksje u pana posła Mateckiego, bo on uśmiechnięty od ucha do ucha chodził po korytarzach sejmowych, tym razem korytarzach, i obracał to wszystko w żart, że to patrzy z góry, że widzi łamanie prawa tutaj za czasów nowego rządu i nowej koalicji.
Czy...
Żadnej refleksji.
Nie, nie spodziewałbym się jakiejś reakcji ze strony Prawa i Sprawiedliwości. Raczej myślę, że były lata całe na to, żeby wyzbyć się tutaj złudzeń. No pewnie to
Nie takie rzeczy robi.
Naszemu parlamentowi oczywiście chluby ta historia nie przynosi, ale powiem szczerze, jak już rozmawiać o rzeczach, które nie przynoszą chluby parlamentowi, to znowu są w tym parlamencie postaci mające na swoim sumieniu no naprawdę gorsze rzeczy niż łażenie po dachach.
To bierzemy tą historię w nawias, stawiamy kropkę, jak kto woli.